Cześć, siemanko, z tej strony Domi. Witam was na kanale Sajmon 12. Oto trzeci odcinek z Football Managera 2020 z odbudowy Herty Berlin. Dawno nie było odcinków, ale znowu powracam z tą serią, bo robimy daily, czyli codziennie filmy. No i w dzisiejszym dniu będzie odcinek z Football Managera i powraca ta seria i będzie kilka nowych serii na kanale. Więc rozpoczynamy. W pierwszym dzisiejszym meczu, w dzisiejszym odcinku zagramy z Unionem Berlin, a w drugim meczu zagramy z RB Lipskim. Jak ktoś nie widział nas w poprzednim spotkaniu, to takie są wyniki. W lidze mamy aktualnie dwie porażki. Z Schalke przegraliśmy 3-2 i z FC Köln 1-0. Udało się nam jakimś cudem zremisować z Bayernem Monachium, wygraliśmy z Wolfsburgiem, remisowaliśmy z Mainz, wygraliśmy z Paderborn, wygraliśmy z Fortuną Düsseldorf, dwa remisy z rzędu, czyli z Werderem Bremą i z Hoffenheim. No i w drugiej rundzie do pokalu wygraliśmy z Uerdingen. O, tak to się czyta. Dobra, no i to dzisiaj zagramy z Unionem Berlin i z RB Lipskiem. W następnym odcinku pewnie zagramy z gdzieś, no na pewno jeszcze w tym tutaj, jeszcze przed okienkiem zimowym. Myślę, że gdzieś, że mecz chyba albo Eintracht Frankfurt i Freiburg, albo Freiburg i Bayer Leverkusen. Na pewno z Freiburgiem zagramy. I jeszcze jakiś mecz, albo z Eintrachtem Frankfurt, albo z Bayerem Leverkusen. No i później powrócimy na mecz z Bayernem i z Wolfsburgiem w styczniu. No dobra, bo w tym sensie w europejskim polu nie gramy, więc pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. No i zaczynamy, dobra. Symulujemy tutaj, będziemy grali z Unionem Berlin. Dobra, i mamy losowanie trzeciej rundy do pokalu, to jest dobra. Z kim tu zagramy? Borussia Dortmund kontra Fortuna Düsseldorf, Mainz kontra Union Berlin, Greuther Fürth kontra Augsburg, Ingolstadt kontra FC Köln, Paderborn kontra Hertha Berlin, czyli na będzie Paderborn w trzeciej rundzie do pokalu. Dobra, później Stuttgart kontra Eintracht Frankfurt, Arminia Bielefeld kontra Freiburg, no i ostatni mecz, czyli Hamburger kontra Bayern Monachium. W trzecim rundzie do pokalu następnym jest Paderborn. No, to myślę, że do ogrania i powinniśmy sobie poradzić awansować do kolejnej rundy. Dobra, teraz mecz wyjazdu z Unionem Berlin, a później gramy, czyli takie derby Berlinu, można powiedzieć, Hertha Berlin kontra Union Berlin. Czyli takie derby Berlinu. Dobra, a później gramy mecz u siebie z RB Lipskiem, czyli jeden z poważniejszych meczy.
I żadnych transferów nie robiliśmy w tym okienku, nas praktycznie nie stać, ale mamy kilku zawodników z natury do Herty, by przesłać na wzmocnienia. Aktualnie jesteśmy na siódmej miejscu tabeli, 13 punktów, 3 zwycięstwa, 4 remisy i 2 porażki w lidze. Dobra, musimy wygrać teraz z Union Berlin. Fischer jest ich menedżerem. To nasza taktyka ostatnio, ale jednak pomyślałem, że może tak zagrałem bardziej ofensywnie. Chciałem zagrać trochę. W pełni na ofensywie. Więc damy podanie na wolne pole. Podanie w pole karne niech będzie, to sobie z tych fragmentów. Dobra, w fazie przejścia szybko wyprowadzać piłkę. Kontra. Dobra, co to jest? Dobra, na razie tu nic, bez piłki. Wszystko jest bramkarzowi. Dobra. Rozpiętość obrony. Rozpiętość ataku. O, dobra, niech będzie tak, szeroko. Dobra, ofensywnie musimy zacząć grać, żeby robić te akcje. Tu jest standardowo, ale my zagramy na ofensywę. Mentalność, no. Ofensywnie zagramy. Dobra. I skład na to spotkanie to tak. Krzysztof Piątek oczywiście w głównym składzie jako nasz numer 1 snajper, 9 bramek w tym sezonie. Komu dać tu w duecie mu? Czy Mateusz Czunia zasługuje na to, żeby grać z nim? No nie wiem, zaraz musimy tu popatrzeć. On ma jedną bramkę w tym sezonie, tylko Wolf ma kontuzję, więc nie zagra. Dilrosun, Luke Bacchio może też grać tam. Dilrosun nie może na ataku. Ibisevic za słaby. Kalu. Nie, Kalu jest stary. Dobra. Dobra, i na ławkę wejdzie Klunter zamiast... O, nie, Klunter? A może Pekarik? A to lepsze, Pekarik czy Klunter? Chyba Klunter. Tak, Klunter lepszy, więc Klunter wejdzie na ławkę rezerwową za Wolfa kontuzjowanego. Dobra, chyba Mateusz Czunia zagra z Piątkiem na ataku, w pomocy Darida. Zaraz, wszyscy tak, dobra. Darida na pewno zagra w głównym składzie, tak samo Ascacibar. A nie wiem, tylko Skierberga dać w głównym składzie. Chyba Skierberga bym zdjął z boiska. Ale kogo dać tam na pomoc? Chyba zrobię taką trochę inną taktykę. Po co dam tego Luke Bacchio w głównym składzie, bo Dilrosun to nie... Dilrosun to na ławkę na razie. Dam tego Luke Bacchio za Skierbenga. I Luke Bacchio będzie na skrzydle może grać. Albo Dilrosun zaraz. Dilrosun.
Albo zróbmy tak. Nie będzie ze środkowym pomocnikiem ofensywnym. Dilrosun zagra w głównym składzie Herthy Berlin na Polkę Bokinowcy na razie niech będzie. Dobra, w pomocy Darida, Sosiba, lewy obrona to Plateches, prawy Mittelstand, w środku Bujata, Stark, Torunarigha i na bramce Jarstein. Dobra, to nie będzie ten skład, ofensywnie gramy, dobra. Wracamy mecz Union Berlin. I to będzie skład, jaki wyjdzie. Dilrosun za Duńczyka, za Skierbrenda dostał się do głównego składu Herthy Berlin i będzie grał. Luke Bakinowce, Piątek z Mateusem Cunią na ataku. Na trzech środkowych obrońców bardzo defensywnie gramy. Darida Stacji tutaj. No i na bramce będzie Polak rodaku Union Berlin Rafał Gikiewicz, 32-letni polski bramkarz, kontra na snajper numer 7 na konsultacji Krzysztof Piątek. Dobra, ale Subosic też gra w Unionie Berlin, to jest słynny zawodnik. Znaczy nie tak bardzo słynny, ale znane nazwisko. Dobra. Dobra, zaczynamy mecz. Zobaczymy, jak będą się akcje rozgrywały. Dobra. Asystent. No i dobra, zaczynamy. Pierwszą połowę. Union Berlin kontra Hertha Berlin. O, Hertha jako pierwsza dał strzał i celny. Dobra, tutaj to tak trochę zrobić szybciej, dobra. Dobra, akcja Union Berlin. Union Berlin, Hertha Berlin. Dobra, dobra. Dobrze, uch, mieliśmy szczęście, prawie Union Berlin strzelił bramkę. Dobra, my na razie dwa celne strzały oddaliśmy na bramkę Gikiewicza, a teraz nasza akcja. Dobra, Mateusz, Dilrosun, Astacibar. A kurde, nie udało się. Myślałem, że Astacibar strzeli bramkę dla Herthy Berlin, Argentyńczyk. Dobra, gramy ofensywny futbol. Chcę bardziej ofensywny futbol wprowadzić w Hercie Berlin niż defensywny, żebyśmy się nie bali tych akcji do przodu. Dobra, Dilrosun dostał żółtą kartkę, ten co gra w głównym składzie, ten Holender jako środkowy pomocnik. Jako środkowy pomocnik ofensywny Dilrosun. Dobra, akcja Unionu Berlin. Dobrze, wbijamy, tylko żebyśmy nie przegrali z Unionem Berlin, bo to będzie wstyd. I będziemy się dalej oddalać od europejskich pucharów, a tego nie chcemy. Choć ta Liga Europy nie będzie. Dobra, Dilrosun przejął Holender. Dilrosun biegnie, Piątek z Mateusem Cunią tam biegną. Dilrosun i bezmyślny strzał Holendra. Nie wiem, co ten Dilrosun sobie myślał. Mógł jakoś poczekać zagrać do Piątka albo do Mateusza Cuni, a potem sam oddać słaby strzał. W pierwszej połowie 0-0, oddaliśmy 9 strzałów, 3 celne strzały na bramkę Gikiewicza, oni 7 i 2 celne. Za mocna moim zdaniem postawa Hertha Berlin w pierwszej połowie przeciwko Unionowi Berlin i Gikiewicz praktycznie nie miał co robić. No Jarsten miał jedną taką, jedna była groźna akcja moim zdaniem Unionu Berlin. Augsburg Schalke 1-1 aktualnie to Dibo z bramką do Schalke przeciwko Augsburgowi z Barcelony. Fortuna Düsseldorf Köln 2-2, Werder 2-0 Saarbrücken. U nas 0-0 jest Union Berlin Hertha. Musimy zacząć coś robić. Muszę jakieś zmiany zrobić. Najbardziej bym chciał dać Lukebakio na boisko. Ale Lukebakio za bardzo sobie nie radzi tam. Chyba to formacja z trzema tutaj napastnikami. Coś takiego zaryzykować. Dilrosun wyszedł z boiska. A wszedł na boisko Lukebakio, jako klasyczna dziesiątka. Można coś takiego pokombinować, więc to niech będzie pierwsza zmiana. I myślę, że powinien wejść na boisko Klunder. Klunder myślę, że powinien wejść na boisko za Mittelstadta, bo ostatnio bo słabo sobie radzi w tym meczu. Więc druga zmiana. Dobra. Klunder wejdzie na boisko z ławki za Mittelstadta i wejdzie na boisko Lukebakio. Dilrosun po pierwszej połowie zejdzie z boiska Holender. Wejdzie Lukebakio jako ten trzeci, tak jakby napastnik. Dobra, to powiedzmy, dobra, dwie zmiany robimy po pierwszej połowie z boiska. Zejdzie Mittelstadt i Dilrosun. Lukebakio i Klunter wchodzą na boisko na drugą połowę. Klunter wchodzi na boisko i Lukebakio, żeby pomóc Mateuszowi Czujnik, Piątkowi w ataku. Dilrosun zszedł z boiska, Holender, bo słabo sobie radzi, żółtą kartkę dostał. O, pierwsza zmiana Unionu. Wchodzi na boisko Abdullahi. O, teraz druga zmiana. Mali wchodzi jakiś na boisku. No kurde, nadal 0-0. Platterhart jest najbardziej zmęczony tutaj. Dobra, są tutaj więcej. Nadal jest 0-0, chociaż tak jedna bramka, że wpadła do bramki Gikiewicza. Zmęczeni są zawodnicy. Nie wiem, więc najbardziej Platterhart jest zmęczony. Więc myślę, że trzeba zrobić trzecią zmianę. Nie wiem. Myślę, że trzeba zrobić właśnie trzecią zmianę teraz. To może tu grać. Dobra, damy tego. Rekika chyba. Chyba Rekik może grać tam najbardziej. Tą lewą stronę.
Więc niech wejdzie Rekik. Za Platterharda wejdzie na boisko Rekik, ostatnia zmiana. Z boiska wchodzi Platterhard, Rekik wchodzi na boisko jako ostatnia trzecia zmiana Herthy Berlin. Rekik wchodzi na boisko z ławki za Platterharda. Dobra, to Naninga. Dobra, Piątek. Darida. I Darid, złe podanie Daridy, co on zrobił? No co robi ta Hertha Berlin? No nie, 79 minuta, Union Berlin prowadzi 1-0 z Hertą Berlin. Ujach strzela drugą bramkę w tym sezonie do Unionu Berlin i do Hercie na 1-0. Ujach z bramką strzeloną Jarsteinowi i przegrywamy 1-0. No nie, co my robimy? Musimy zmienić wszystko. Taktykę, wszystko musimy zmienić. No i koniec, przegrywamy z Unionem Berlin na wyjeździe 1-0. Ujach z bramką. No słabo nam poszło, bardzo słabo. A teraz gramy z potężnym RB Lipskiem. Dobra, musimy myśleć coś innego. Nie możemy zdobyć tych porażek. To miała być odbudowa Herthy Berlin. Mieliśmy odbudować ją. A na razie żadnych transferów nie zrobiliśmy, więc... Ale Borussia Dortmund jak sobie radzi. No, 17 miejsce spadkowe jest. <laughs> Będę się śmiał, jak Borussia Dortmund spadnie do drugiej ligi niemieckiej. Ale Bayern też słabo radzi. Najlepiej Schalke sobie radzi, Bayer Leverkusen i Werder Brema. A my przegrywamy z Unionem Berlin 1-0. Teraz z RB Lipskiem u siebie. Musimy zmienić taktykę, żeby jakoś może zdobyć remis choć z tym RB Lipskiem u siebie. Bo z Unionem Berlin nam nie poszło i przegraliśmy 1-0. Dobra, Borussia z Wolfsburgiem gdzie gramy. FC Köln wygrało swój mecz 3-2, dobra. Paderborn 1-1 i Borussia wygrywa 4-3 z Wolfsburgiem i unika i z 17 na 12 miejsce wskakuje. Borussia Dortmund wygrywa z Wolfsburgiem i tylko my dwa miejsca nad Borussią jesteśmy. Mamy tylko 2 punkty przewagi nad nimi. Emre Can zdobył dwie bramki, Hummels z bramką i Reus. Steven Mehmedi, Brooks z bramkami do Wolfsburgu strony Borussii. Ale Borussia co prowadzi w czwartej minucie po bramce Emre Cana, później 1-1. Później prowadził Wolfsburg 3-1, ale 63 minuta Hummels na 3-2, 83 Reus na 3-3 i 5 minuta doliczonego czasu Emre Can z drugą bramką do Borussii strzeloną Wolfsburgowi na 4-3 i dający zwycięstwo. Więc moim zdaniem Emre Can bohaterem Borussii.
Rekik jest zły, tak? Dobra, tam Rekik sobie jest. Tak samo Kopkę. Dobra, teraz jeszcze w dzisiejszym odcinku z RB Lipskiem zagramy u siebie. Musimy zrobić inną taktykę jednak. Chyba zrobię taktykę na jednego napastnika i tym napastnikiem będzie Krzysztof Piątek. I jest na skrzydła i Lukebakio na pewno w głównym składzie będzie grał. I w tym następnym sezonie przyjdzie do nas ten Tousart z Olympiku Lyon i on będzie mógł grać dla Herthy Berlin Tousart. Będzie wzmocnienie na pomocy jakieś lekkie. Dobra, musimy rozegrać ten mecz z RB Lipskiem. Dobra, 8 piłkarzy powołanych do reprezentacji. Krzysztof Piątek powołany do reprezentacji Polski, Darida do reprezentacji Czech, Duda i Pekarik do Słowacji, Dilrosun do Holandii U21, Rekik do Holandii U20, Jarsen do Norwegii, to są powołani do reprezentacji Norwegii. Niech będzie to. Dobra, niech będzie wyższe tempo, musimy się zarzucić na nich. I teraz zagramy z... Rekik chce na opuszczenie, no dobra. Mógłbyś pójść, Rekik chce na opuszczenie. Musimy wyższe tempo i lepiej grać w obronie. Będziemy grali teraz przeciwko siebie z RB Lipskiem, drużyną bardzo dobrą. Kiedyś tutaj w Football 20 jeszcze gra Timo Werner, chyba za gdzieś, ale to nie ocy do Chelsea. To londyński Chelsea. Dobra, gramy teraz z RB Lipskiem. Ich menadżerem jest Julian Nagelsmann, jest menadżerem RB Lipska. Wcześniej był Hoffenheim, 32-letni Niemiec i nie taki stary menadżer. Dobra. Ich forma jest zła. RB Lipsk ma ostatnio złą formę, więc możemy to wykorzystać i może uda nam się wygrać z nimi. Dobra, czas na nową taktykę. To tak, myślałem o taktyce z skrzydłami tutaj. I z jednym głównym napastnikiem, z dwoma środkowymi obrońcami. Taką normalną obronę.
No coś tam takiego myślałem. Dobra, to na ataku Piątek. Lukebakio w głównym składzie na prawym skrzydle. Jako schodzący napastnik nie będzie. Dilrosun nie wiem, czy na tym lewym skrzydle by się spisał, czy nie. A Stacibar na pewno w głównym składzie. Mittelstadt, zaraz, a kto tu? Zaraz, Stark. Dobra, Stark niech będzie w głównym składzie na środku obrony. Boyata. Tornaninga. Dobra, niech będzie Boyata w głównym składzie na środku obrony ze Starkiem. A ten niech będzie jako obrona zwykła. Zaraz, zaraz. Zaraz. Wolf, a Wolf ma kontuzję ile? Na 3 tygodnie, a Grujic? 2 tygodnie. 2 tygodnie Meyer. 20-letnik jakiś tutaj z wysokim potencjałem. Ten Meyer mógłby być niezły. Może zagrać w głównym składzie. Nie gra Meyer w głównym składzie. Sprawdziłem go. Ale Platterhart, dobra, Platterhart nie będzie za Ibisevica na ławce. Meyer, piąty Dilrosun Lukebakio, dobra, to niech będzie tak. Ascacibar. Dobra, niech będzie z Daridą. Środek Boyata Stark, Jarstein. Tylko Tornaninga na lewej obronie się nada. Ja tą prawą obronę chcę dać, kogo dać? Kluntera? Z Mittelstadt, no bardziej chyba Klunter by się tam nadał, więc dobra, niech będzie. Niech będzie Klunter w głównym składzie na prawej obronie. Klunter na prawej. Dobra, Mittelstadt nie gra w głównym składzie na lewej obronie, Tornaninga na ławce, dobra. No i to będzie chyba główny skład na mecz z Lipskiem. Krafty, Cunia, Tornaninga, Skjelbred, Kopke, Dardar, Platterhart, Rekik i Kalu na ławce. No to jest główny skład. Dobra, niech będzie taki. Dobra, taki główny skład wystawiamy na RB Lipsk. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Lukebakio w głównym składzie. Boyata ze Starkiem na środku obrony, Stark z opaską kapitana. A jest Timo Werner. No tu są takie nazwiska za sok. Jest Timo Werner, jest Forsberg, Dani Olmo, Angelino, Upamecano, Gulacsi, Konate. No są nazwiska.
Dobra, no jest na przykład Poulsen, który też jest znany trochę. Duńczyk. Dobra. Zaczynamy batalię. Wskutek ostatnich kiepskich wyników znajdujecie się na 14 miejscu pod względem formy w rozgrywkach Bundesliga. Czy uda wam się dzisiaj przerwać złą passę? Musimy odzyskać dobrą formę i to szybko. To dla nas doskonała okazja ku temu. Angelino zaliczył już sporo asyst w tej rozgrywce Bundesliga. Czy ma pan pomysł, jak go zatrzymać? Bo nie są gorsi. Wierzę w ich umiejętności. Lucien Favre był w tym tygodniu tematem wielu spekulacji medialnych. Znajduje się w ogniu krytyki ze strony ekspertów, jak i kibiców. Jakie jest pańskie zdanie na ten temat? Mam nadzieję, że Borussia będzie trzymać tylko stronę w tym biznesie. Dobra. Rozpoznamy standardowo, będziemy grali tam motywację. Dobra. Rozpoczynamy mecz Hertha Berlin kontra RB Lipsk. Z inną taktyką teraz. Na razie nam trochę słabo idzie, ale może uda nam się. Piątek, przejmij to Piątek, ukradnij piłkę Konate. A nie, Upamecano przejął. Upamecano to może taki libero jest. Obrońca, który może przesunąć się do ataku. Dobra, Angelino, Forsberg, nie, Lukman. Uch, mało brakowało. RB Lipsk wystrzelił bramkę jasno. Na razie oni dają 4 strzały, 2 celne, my też 4. Nie, jest 5 strzałów, oni dają 2 celne, my też 4, my daliśmy 4 strzały i 2 celne też. Na bramkę Gulacsiego, więc coś tam oddajemy. Nie jest to jednostronny mecz, można powiedzieć. Dobra. Jakieś polecenia trzeba mu zadać nowe. Dobra, niech będzie obieg. Dobra, ataki skrzydłami. Dobra, niech będzie pressing. Dobra, dajemy nowe jakieś taktyki. Strategie. Akcja Lipska. No i przegrywamy 1-0 w 32 minucie. Klostermann strzela bramkę dla RB Lipska. Hercie Berlin na 1-0. Przegrywamy 1-0. Klostermann z bramką dla RB Lipska na 1-0. Jesteśmy na 11 miejscu tabeli. Kolejna akcja dla RB Lipska wykonuje Forsberg z rzutu wolnego. Na szczęście Forsberg nie wykorzystuje rzutu wolnego, ale RB Lipsk prowadzi 1-0. Klostermann z bramką dla Lipska.
No i po pierwszej połowie przegrywamy 1-0, więc bardzo fatalnie. Dobra. Wejdzie na boisko, niech będzie ten Torunarigha, damy mu szansę na tej lewej obronie. Więc dobra. Z boiska chodzi Mittelstadt, Torunarigha wchodzi na boisko na drugą połowę jako lewy obrońca. Nawet z RB Lipskiem Mittelstadt wszedł z boiska. Torunarigha wszedł. Musi Hertha w końcu się odważyć. Na początku sezonu dobrze zaczęliśmy, ale później zaczęło coś gorzej się dziać. Ale dobra, Lukebakio, chociaż remis z RB Lipskiem, nie mówię, żebyśmy wygrali. Dobra, Torunarigha ma piłkę. Dobra, Dilrosun. I Dilrosun, Holender faulowany. I Laimer dostaje czerwoną kartkę. RB Lipsk będzie grało gra w dziesiątkę bez Laimera, który dostaje czerwoną kartkę i w dziesiątkę gra RB Lipsk. I u nich z boiska wszedł Lukman, a Sabitzer wszedł na boisko z ławki za Lukmana. Grają teraz w dziesiątkę bez jednego zawodnika, więc musimy to wykorzystać. Kurde, piątek tam blokowany, ale Ascacibar, Dilrosun i gol! 1-1, 71 minuta. Dilrosun strzela bramkę Holendra. Herthy Berlin przeciwko RB Lipskowi na 1-1. Asysta Ascacibara. To jest dopiero druga bramka w tym sezonie. Dilrosuna Holendra da Herthy Berlin strzela RB Lipskowi na 1-1. Dilrosun strzela bramkę Gulaciemu i Hertha wyrównuje. Dobrze. Dobrze, dobrze. Kto jest zmęczony? Meyer jest najbardziej zmęczony. Więc dobra, niech Młodziak zejdzie. Mateusz Cunha wejdzie na niego na boisko. I duet dwóch napastników, Piątek z Mateuszem Cunią. Dobra. Piątek niech będzie takim odgrywającym wsparcie teraz. Dobra, druga zmiana. Młody Meyer, który gra w głównym składzie, schodzi z boiska. Mateusz Cunha wchodzi na boisko z ławki za Meyera jako druga zmiana. Poulsen u nich wszedł jest na boisko i udało się to, co chciałem. Remisujemy u siebie z RB Lipskiem 1-1. Dilrosun z bramką dla Herthy Berlin strzeloną RB Lipskowi. A Klostermann jedyną bramkę dla Lipska. Przegraliśmy z Unionem Berlin, ale udało się chociaż jeden punkt zdobyć z meczu z RB Lipskiem. Dobra, z ławki wszedł na boisko tylko Torunarigha i Mateusz Cunha. Piątek niestety bez bramki Polak, ale takie życie. Jesteśmy na 8. miejscu tabeli aktualnie, 14 punktów. Do pucharów, czyli do miejsca szóstego chyba. To nam jeden punkt. No nawet do miejsca czwartego, czyli do Mainz, mamy tylko stratę jednego punktu. Więc musimy walczyć.
Do miejsca trzeciego no to jest więcej, więcej. 4 punkty, później 5. No i to na pierwszym miejscu to 7 punktów straty mamy. Ale dobra. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o łapce, subskrypcji. Rozgraliśmy dwa mecze z Unionem Berlin. Przegraliśmy jeden za nieszczęśliwie inną taktyką, ale tą drugą udało nam się zremisować z RB Lipskiem 1-1. Dilrosun zdobył bramkę. To był błąd RB Lipska, że nie kryli Holendra, który wykorzystał to i strzelił bramkę Gulacsiemu. No i dobra. Więc to było na tyle. Pamiętajcie o łapce, górze, subskrypcji. Do zobaczenia, trzymajcie się i narka.